Hej, hej, witam w kolejnym odcinku Simsów, a dziś zaglądamy do domu Kajki, który stał się ostatnio bardzo opustoszały. Jak widać, prawie wszystkie dzieciaki wyniosły się z niego. No i jak widać, w tym domu pozostała jedynie piątka domowników. E, Kajka jeszcze śpi, zajęła dzisiaj łóżko swojej córki, która wyniosła się na weekend do Wacka. A Antek zyskał nową fryzurę ze względu na podmiankę, ale chyba będziemy musieli mu to zmienić. Wstaje z kolei Arleta, jego kosmiczne dziecko, także Antek zaraz się zbudzi. Gdzieś tam jeszcze dobiega muzyka. Okej, trzeba wypuścić dzieciaczka, także zaraz pozbędziemy się może tych kłaków. No i poza tym Ulka i Filip śpią, bo w końcu godzina późna, środek nocy. Filip powraca do zdrowia, to nas cieszy. A Kajka już chce się zaprzyjaźniać z takim Mateuszem. Już proszę, się dowiedziała, że on jakieś ma przedsiębiorstwo swoje. Może chce rozszerzyć własną działalność. E, dajmy może Antkowi taką e, nieco bardziej zapuszczoną fryzurkę. Powiedzmy, że on właśnie zapuszcza włosy. Poza tym nic mu tam nie dorabiam, bo to jest zbyt zwykły chłopak. Jeszcze się roześmiał. Z tym, że on już w sumie nie jest za bardzo zmęczony. Sprawdźmy jego córkę. No w sumie by mógł jej podać jakieś tam jedzenie. Jezus Mario Bosko, jakie śmieci tutaj leżą. Brak słów. Arleta nie ma jeszcze butelek, także zafundujemy jej. I tym samym Antek poda jej jedzenie, przy okazji zje coś samodzielnie, na przykład naleśnika. A co on ma do uzupełnienia? A, jakąś rybę trzyma, a i ogórka. Jeszcze kupił dywanik. Dywanik łazienkowy. A, okej. To pewnie do tej łazienki drugi. To powiedzmy, że stanie sobie tutaj przy wannie, żeby się nie stało po prostu z mokrymi stopami na kafelkach. Możemy też na to położyć ogórka, ale nie wiem, czy to pasuje. E, także e, mamy jeszcze od Antka strony jakiś tutaj bohomas. I na takie rzeczy mamy miejsce na ścianach, które są bardzo, bardzo puste. Także jakimś cudem udało mu się e, zawiesić ten obraz w takim miejscu. A wy też coś... O Jezu, Ulka! Jakie ona rzeczy pokupowała! Jak ona już się tutaj rządzi w tym domu, jak chce sobie udekorować. A taka dziecinna e, szafeczka. Tak trochę nie bardzo to pasuje, no ale niech już będzie. Tu mamy jeszcze takie kulki, ale niech to sobie stanie w rogu. No i Arleta czeka na swojego ojca, wstała również Kajka. Idzie podziwiać mleko. Przyjdź lepiej, e, przebierz się. Czemu Antek ją zostawił tu? No ja mówię, on tak średnio umie się zajmować w ogóle dziećmi. Kajka zaraz pościeli łóżko, trochę musi tutaj ogarnąć. Przede wszystkim skontroluje tą łazienkę, czy to faktycznie jest czysto. Ale mają szczęście, bo jest. Antek ma dziwną chorobę niestety, tak samo jak i Kajka. Ona powinna odpoczywać, ta kobieta. Już swoje lata ma. Co prawda trochę nie wygląda, bo całkiem nieźle się trzyma. No ale jednak, trzeba o siebie zacząć dbać. Łazienki są nadzwyczajnie czyste, tak więc ona zejdzie na dół, wyłączy muzyczkę i zdrzemnie się troszeczkę. Może to jej e, troszeczkę ulży w cierpieniu. A Antek przygotował pierwszy raz w życiu mleko dla swojego dziecka. To się chwali. No wiesz co, na starą matkę się pieklisz. Zastanów się, Antek. Okej. Nie, nie chcemy sprowadzać tutaj Sonki, jeszcze niech sobie siedzi. Podaj to mleko. Filipowi jak przyjemnie z oczu patrzy na tej profilówce. No jak pięknie się przytulają. Jakie to romantyczne. Ulka już nie śpi, ale mimo to leży w łóżku ze swoim ukochanym.
Piękne to. Okej, Arleta, co ty robisz? Widzę, że świecisz. Kajka... No, Kajka, miałaś wypoczywać, mówię to przecież, że jesteś stara kobieta. Musisz o siebie zadbać, a ty co? No jest. Antek przygotowuje właśnie naleśniki. W sumie jedną porcję dla siebie. Filip chyba się będzie budził z Ulką, bo Arleta im tutaj ryczy na dywanie. Prawie że nie można ci dziecko odróżnić od tego dywanu. Filip skoczy się przebrać. Następnie się wykąpie. Ulka, ty byś mogła może to łóżko pościelić, co? Byłoby miło. Jedno idzie siku, jedno się przebiera. Filip zakłada dzisiaj koszulę białą i do tego jakieś takie portki w kratę. Co się dzieje tutaj? O mój Boże, nie, nie wierzę w to. Doczekali się robali przez te śmieci. Boże, jaki żal. Ulka założy sobie taki sweter, ale no Kajka, nie wierzę w to po prostu. Jeszcze jakieś takie zielone, żeby to tylko były karaluchy, ale to są jeszcze jakieś glizdy. Nie wiadomo, czy to ludzkie. Zadzwońmy zatem po tępiciela od robali, bo to niestety duży problem. Antek posprząta talerze? Tak, tak, wezwijcie tutaj kogoś, bo po prostu nie da się żyć w takich warunkach. E, Filip się jeszcze kąpie, no Arleta potrzebowałaby usiąść na nocnik, ale sama nie umie. Także no może babcia by się tutaj troszeczkę zajęła. Antek posprząta po sobie, no i Ulka będzie się zbierać do pracy. Ja nawet nie wiedziałam, że ona pracuje w sporcie, tylko ona ma takie problemy z wagą, wieczne wahania. No ale dobra, niech pójdzie sobie dzisiaj do pracy. Filipek też już widzi, że robale, matka już mu zdążyła powiedzieć. Możesz zjeść tort? Akurat nie. Także jakieś resztki, a Antek uzupełni em, te towary, które przywiózł ze sobą. Także rybka w ogórkach. Rybka i mizeria. Taki pomysł na dzisiejszy obiad będzie. Filip sobie zje jakąś tam sałateczkę. O, no Jezus Maria, co się dzieje z tymi śmieciami? Nie rozumiem. A Antek? Widać, że masz dziwną chorobę, także idź po prostu siku. Może byś poczyścił jeszcze tą łazienkę. Ta akurat jest brudna. Boże, dziecko, naprawdę musisz tak bekać? Jak ojciec. No i Kajka pójdzie jeszcze wysadzić wnuczkę Siusiu. No i właśnie czekamy najpierw na wytępienie tego robactwa i dopiero później otworzymy wyprzedaż, bo jakby to zobaczyli klienci. Co oni by pomyśleli? Filip, proszę cię, posprzątaj tą całą resztę rzeczy. No, ta pani jak się jemu przygląda. No naprawdę, żeby w takim miejscu robale mieć? W jadalni? To syf! Czemu oni od razu tego nie sprzątają? Nie rozumiem. Arleta jest właśnie uczona korzystania z nocnika. Kajka może zrobi siku, później otworzy swoją wyprzedaż. Przy okazji spojrzymy, co tutaj się pozmieniało, bo już nie pamiętam, czy powystawiałam nowe towary. Ale jak widać, całkiem tutaj jest. Ceny ustalone. No i musimy się pozbyć koniecznie tego e, samochodu. To by było najważniejsze. A Kajka ostatnio zakupiła jeszcze dwa kaloryfery, bo zima idzie, oni tutaj ogrzewanie mają takie kiepskie, bo to duża chata, to trzeba dodatkowo ogrzać. Także postawimy sobie dwa kaloryferki. Jeden tutaj w salonie, a drugi niech pójdzie może e, tutaj do pokoju Filipa.
No i przy okazji rzecz, która była dość nagląca, a mianowicie zabrakło tutaj płotu, a teraz jest Arleta, która chodzi. Także w ten sposób została poprowadzona tutaj barierka, żeby przypadkowo Arleta nie spadła z tych schodów, chociaż mało by osób za nią płakało. No i jak widać, wyprzedaż przenosi się już powoli do domu. E, tutaj w przejściu zostały wystawione także rzeczy na sprzedaż, metki powypisywane z cenami, e, także będzie wiadomo, o co chodzi. No i Kajka będzie mogła otworzyć sobie swoje przedsiębiorstwo dzisiaj. Antek, co ty świrujesz? Nudzi go coś. Ponownie. No przykro mi z twojego powodu. Filip posprzątał grzecznie robactwo, a przy okazji potrzebuje nauczyć się gotowania, ale on nie będzie marnował produktów, po prostu obejrzy sobie jakieś kuchenne rewolucje. Arleta bawi się w kiblu, a Kajka nawet jej uwagi nie zwróci. No nic, Antek się musi trochę zająć, a nie on się patrzy przez okno. Aha, z takiej odległości widzisz, tak? No jak widać, tam listonosz już stoi przy skrzynce. Filip, poproszę, jak szybko się nauczył, jak przygotować pyszny rosół z kaczek. Całe szczęście rachunki żadne nie zostały przyniesione. Kajka może byś jeszcze podlała sobie tutaj kwiatki. Widać, że też ma nudności. To przykre. Może w sumie Filip by przygotował jakieś jedzenie. Sałatkę dla klientów. To by się przydało. Kajka też jest głodna. Pierwsza pani? Przeszła. Zero zainteresowania. Kajka aż jest w szoku. No i przyszedł Breivik. No takich klientów to my nawet nie chcemy, tak? Antek idzie się rozłożyć na sofkę. No i Arleta poszła spać. Także nie będzie przeszkadzać. Jeremi, co ci przeszkadza stół? Nie rozumiem. Okej, wyczaił coś innego. Chyba ten dywan z piłką mu się spodobał. Idę wynieść, synku, te śmieci, bo widziałeś, aż robale się zalęgły. Naprawdę, nowe mieszkanie. Dzień dobry, dzień dobry. Boże kochany, ludzie jeszcze usłyszą, że mamy robactwo. Jaki problem. Filip, nie rozkładaj tyle tego. Nie potrzeba tego w zupełności. Warto zaprosić tylko klientów. No proszę, niech pani sobie weźmie. No pan płacze nad tą sałatką. Ja nie potrzebuję soli. No i Ulka ma jakiś problem, a mianowicie ktoś ją zaprosił na ślub. Ona w sumie sama musi planować swój, ale z całą pewnością wolałaby dostać jako prezent butelkę nektaru. No i tym samym dostaje jeszcze kartę członkostwa, okej, fajnie. Filip został skrytykowany, teraz idzie do kibla. A za godzinę zresztą wybiera się do pracy. Kajka, gdzie ty widzisz gazetę? A, jest jakaś stara. Trzeba to też wyrzucić. Kajka teraz y, zabrała się gruntownie za sprzątanie. O, dzień dobry, sami tacy starzy ludzie teraz chodzą. Widać, Filip chce się przydać. Chce, żeby matka urządziła mu fajny ślub. Bo trochę z Ulką sobie planuje. Nie ma co kryć. A może pan ma jakieś znajomości w kwestii ślubnych? Hmm, chyba nie. Breivik to ci może załatwić pogrzeb, a nie ślub. Filip odbierze jeszcze telefon, Kajka już zjadła sałatkę, to akurat do Ulki. Nie, ona jest po prostu na ćwiczeniach. Antek mógłby się jeszcze czegoś pouczyć, a mianowicie niech będą to porady dla par. Okej, może poradzi coś Ulce i e, Filipowi. Filip wybiera się już do pracy, także okej, a Kajka musi tam obsłużyć kasę. No i tak jak myślałam, dywanik z piłką należy do niego. Tak samo Igor dokonał zakupu. Tak sobie dłuższy spacerek zrobiłam, ale wiesz, Jeremi, ja muszę chodzić, wiesz, to jest dobre dla zdrowia, na kręgosłup dobre. W sumie to ja chciałem zaprosić na mszę w niedzielę, będę po raz pierwszy wyprawiał. No to miło. Fajnie, fajnie, że ci się powodzi zawodowo. Igorku, ty się zastanawiasz nad manekinem może? Weź manekina dla swojej małżonki, będzie miała gdzie sukienkę odkładać na noc. A on za to wziął zasłonę. Chyba chce jej uszyć sukienkę. Przechodzi jeszcze pan doktor.
A ty, Breiviku? Bierzesz też? O, Felicja jeszcze coś widzi ciekawego. Co tam się tak koty drą? No pani Felicja, naprawdę te dywany na ścianę to jest e, najnowszy krzyk mody, to warto to mieć w domu. No, teściowa lubiła zasłony, to może teraz ja takie dywany wprowadzę? No pewnie, trzeba brać i się nie zastanawiać. O, coś się znowu zaczyna chmurzyć. A pan jaki umorusany. Kajka by musiała się wykąpać, ona się bardzo spociła dzisiaj w tym swetrze. Zabiorę spod nóg tą gazetę. Antek nadal się uczy. Dziecko, chcesz przeczytać gazetę, dzisiejsze wydanie? Ulka już wróciła z pracy, trzeba ją pogonić do roboty. Tak, Ulka przychodzi z jednej pracy do drugiej pracy. Ulka, dziecko, postoisz na kasie, co? Dzięki. No i co Ulka ma zrobić? Musi. Teściowa każe. Matka się nie odmawia, wiesz? Pan Antek. Co tutaj się dzieje? Czy tutaj coś trzeba pomóc komuś? Czy ja nie wiem, jak to tam Kajka robi? Nie no, muszę utrzymać jej dobre przedsiębiorstwo. Witam, dzień dobry. Pan coś tam kupił, co nie? To ja tutaj muszę to naliczyć. Tylko ja jestem w tym przedsiębiorstwie nowa, także wie pan, trochę czasu to trzeba poczekać. Co z tą Arletą? Boże, jak z nią jest źle. Chodź, Antek, może zajmiesz się nią trochę. Może by w sumie ją wykąpać. Gdzieś tu jest wanna. Ulka też się coś dusi. Wszyscy chorują. Ona musiała się przede wszystkim przebrać z tego dresu. Przede wszystkim spojrzeć, czy pasowałaby na nią jakaś sukienka na ślub. Bierzemy ślub. Każdy już to wie. Już nie trzeba to Kajce mówić, ona to finansuje. Okej, może udałoby się coś jeszcze sprzedać. W sumie mamy trzeci poziom, a mało klientów jakoś. Pani Felicja już płaci, tak? To ja już obsługuję, bardzo chętnie. Bo my teraz zbieramy na ślub syna i tej właśnie, o, synowej. Co ona myśli, że mnie czymś zdziwi? Dzień dobry, dzień dobry, jakaś nowa pani. Okej. Jeśli chodzi o ślub, no to niestety tutaj zbyt dużego wyboru nie ma. Jest jedna sukienka jeszcze po Kajce, ale Ulka nie za bardzo chce ją założyć. Także będzie trzeba wybrać się na zakupy po coś porządnego. Kajka tak patrzyła za tą nową dziewczyną, ale ona szybko poszła. No nudności mam jak przy drugiej ciąży. I biegunkę, jak przy trzeciej. Antek kąpie swoją córkę. Pierwszy raz tak długo są ze sobą e, w cztery oczy. Ulka uczy się jeszcze grać na pianinie. Chciała zrobić show na swoim ślubie i zagrać właśnie marsz weselny. Niech się uczy dziewczyna, jak ma takie chęci. Co można jeszcze zrobić z tym dzieckiem, to wysadzić jej siku. Także Antek, uczyń to. Kajka będzie musiała jeszcze sprzątnąć tutaj tą sałatkę. Igor się zakumplował chyba z Jeremim. A w sumie tak, bo oni kiedyś razem mieszkali. Breivik płacze. Nie no, żałość ujmuje, jak się patrzy na tego gościa. No i ktoś jeszcze zatkał klozet, ale to chyba była Felicja na górze. No właśnie, niestety. Antek, wysadzisz Arletę i może przyjdziesz odetkać. Ulka cieszy się, bo dostała jakieś grosze od Felicji. No i tutaj stoi jeszcze Breivik, chciałby również zapłacić. Tamta pani krytykuje od razu wyprzedaż. Czym się ta Kajka naraziła znowu? Coś krzyczy w ogóle, ja nie rozumiem. Co to za dom? Ulka powraca do zdrowia. Krzyczy aż z góry. Niech poda jakieś resztki. Może coś by się zjadło. No dzień dobry, Boże, jak fajnie się pani wita ze mną, pani cyganka. Pani widać, że sympatyczna osoba przywitała mnie, także no... Witam. Tam z tyłu zaśmierdują nadal talerze. A Filip awansuje na kuchcika. Jaki fajny zawód. Ulka wyciąga kanapki, jak zawsze objada się na noc. No i Filipek od razu poleci do wanny. Ulka, znowu żresz na noc.
Cześć, synku, dobrze mówisz jej. No właśnie. Ale Ulka nie słucha. Kajka idzie włączyć muzyczkę, no tak. W końcu wieczór, a tutaj taka cisza. Sytuacja na zewnątrz wygląda jak wygląda, ktoś przyszedł. I to jest Mateusz. Ale Kajka może zadzwoni faktycznie do tego Mateusza. Do drugiego Mateusza, do tego, o którym myśli. Raz go odwiedziła w jego sklepie budowlanym. Kupiła dwa kaloryfery. I od razu myśli o nim po godzinach. Antek przyprowadza niestety Arletę na dół, znowu klienci zobaczą, nie będą mogli spać po nocach. Ulka obżarła się kanapkami, także przyjdzie jeszcze siku. O Boże, kochany Antek, taki inteligentny, a nie umie odpalić butelki. Nieważne jaki kolor wyjdzie, twoje dziecko i tak jest zielone. Ulka korzysta sobie pięknie, okej, co robimy, Filip? Czy my, słuchaj, będziemy jakoś nasz ślub organizować? Myślę, że najpierw powinieneś mi się oświadczyć. No to już się oświadczam już po prostu, o, przytulaski, przytulaski, kochamy się pięknie. No i już, możemy ślub brać. No, wiesz dobrze, że bardzo mi się podobasz, nawet w tym swetrze. Hmm, to miłe. Okej, zostawiłaś mi kanapkę? Hmm, to jasne. Dobra, trzeba coś zrobić samodzielnie, także może piwko na dzisiaj. Arleta niech idzie spać, położona przez ojca. No i Kajka cały czas się dusi. Może ponownie spróbuje się rozsiąść na kanapie. Ulka, nie pogardzisz pewnie piwem. Antka już znowu w kosmos ciągnie, już chciał się patrzeć przez teleskop. Ulka i Filip piją sobie piweczko. Nie rozmawiają, ale towarzystwo im wzrasta. O proszę, przyszła jeszcze Tamara. Przygląda się tutaj w lusterku. Kajka jeszcze próbuje tutaj wcisnąć Felicji jakieś rzeczy, no bo naprawdę na ślub potrzebujemy. To jest ważna sprawa, prawda? O, Igor już znowu coś wziął. E, no, panie Mateuszu, chciałam tylko zaznaczyć, że to jest na ślub dla syna, także proszę się decydować bez wahania. No nie wiem. Mateusz tylko wyciągnął nogi i tyle. No fajnie, Igor, my cię na pewno na ślub zaprosimy jako głównego sponsora. Także czuj się po prostu zaproszony. Bardzo chętnie i miło, dzięki ci, stary. No trzysta to już coś można za to kupić, jakieś drinki będą. Tamara? No Kajka, dlaczegoś mi to zrobiła? Pani Tamaro, no sytuacja jest taka, ślub syna, tak? To już pewnie pani słyszała, no tak słyszałam. No to dlatego trzeba kupić. Felicja, no masz ostatnią szansę, bo wiesz, ja bym chciała o dwunastej już zamknąć, także szybciej. Antek, by się budził? No chyba tak. No i niestety, ale Kajka musi już zamknąć swój lokal. Godzina dwunasta. Kto się nie zdecydował, niech straci. Przykro mi bardzo. Tamara, może następnym razem. Kajka na noc sama sobie chlapnie jeszcze piwko, a resztę schowa na jutro. Co ona robi? Usiadła pod tą palmą. Zepsuje, co się zdarzyło w jej ulubionym serialu. Robiłam tak jako dziecko. Antek? No wypuść to dziecko! Jezus Maria, jak się mści na nim nie wiadomo za co. Tylko w ten kosmos by latał. Taki zakochany w tym kosmicie, czy co? Ulka z Filipem poszli spać, no i Arleta, no musi chyba sama się sobą zająć, bo ojciec woli kosmos. A Arleta ciągnie za ojcem. Też by chciała w kosmos polecieć. Może by ojca poznała? Albo matkę. No i na tym będziemy kończyć ten odcinek Simsów. Dzięki za obejrzenie i do następnego. Pa, pa! Ej, co to robi Wojtek? Dlaczego on przyszedł nas tańczyć? O Boże, znamy my go w ogóle? Kajka zna Wojtka? Bo już nie wiem. O Wojtku, jak ty pięknie wyglądasz od tyłu. Piękną noc mamy, prawda? Nie, to nie noc, to jest poranek już. Ja wiem, co ja mówię, mamy dopiero poranek. No Wojtek chyba zaczyna ostro niedomagać, zwłaszcza psychicznie. Kajka nie chce nawet się z nim witać, czy tam żegnać. Udaje, że kaszle. Witam, dzień dobry i do widzenia.